Cedar, masz może jakieś wieści od dziewczyn, odkąd wyruszyły na przyjęcie? Właśnie wróciłam z lasu.
Nie martw się, tato. Zapewniam cię, że Blondie Locks i jej przyjaciółki szybko do nas nie wrócą. <laughs>
Tak jest, synku.
Blondie? Dlaczego miałaby wchodzić do czarnego lasu?
To dziwne, bo wiem, że poszła do zaczarowanego lasu z Ashlyn, Poppy i Cupid. <gasps> Dziewczyny weszły do złego lasu!
Pewnie wybrały niewłaściwą ścieżkę.
Musimy je szybko znaleźć i im pomóc. Do dzieła!
Jak długo zamierzacie czekać na Babę Jagę?
Powinna się zaraz zjawić, więc musimy być cierpliwi i myśleć pozytywnie.
Myślę pozytywnie, ale mam dość czekania. Nie ma czasu do stracenia. Jak to dokładnie działa? Wow! Gabinet Baby Jagi naprzód! Hej, to jest o wiele łatwiejsze niż myślałam. Najmocniej przepraszam. Jeszcze się uczę. To lekcja próbna. Zwolnij! Skręć w prawo! W lewo, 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 lewo! Jej!
Jestem wolna! <laughs> Nareszcie! Zaklęcie mi nie wyszło i byłam uwięziona w tej butelce całą noc. Raven Queen, czy mi się wydaje, czy prowadziłaś tę chatkę bez mojego pozwolenia?
Cóż ja...
Znakomicie! Może kiedyś poddasz się swojej ciemnej stronie, a to było na dobry początek.
Zrobiłam to, bo nasze przyjaciółki zgubiły się w czarnym lesie. Musimy im pomóc.
I wszystko jasne. Trzymajcie się! Ruszamy na wyprawę do Czarnego Lasu!